Siemano mordy na kanale Marcinatora. Witamy serdecznie. Dzisiaj będziemy testować, jak widzieliście przed chwilą właśnie na ujęciu u Marcinatora, dymy zasponsorowane oczywiście przez Pyrogrzmota. Cena 16 zł sztuka, minus rabat pyrogang, minus 15%. Zobaczymy, co one potrafią. Nie? Coś dodajecie od siebie? Dobra, zaczynamy od przypałowego, czyli od czarnego. Przypałowy czarny. Dobre jest to, że można trzymać w dłoni, nie? Oho, chyba przyjadą.
Teraz psy przyjadą.
Się nie zdziwię, jak przyjadą.
Chociaż głośno.
Daje, nie?
Przynajmniej dziewiątka jest, nie?
Zawleczka, no. Ale daje ładnie. 28 gram neku na sztukę?
Przyjadą chuj. Przyjadą.
Mówisz?
Koniec. Nie przyjadą.
Okej. To ja może puścić inny kolor, to wiesz, nie będzie takiego przypału.
Biały, nie? Biały?
Biały, no. Nie, nie jest taki tragiczny dym. Myślałem, że będzie gorzej. Muszę się, ale widzisz, o, może być taki, o. A śmierdzi?
No.
No, trochę wali, nie?
Sam proch.
Fu. Chcesz, Marcin, ten? Zrobić fotę tym iPhone'em? Do odcinka?
Kurwa, oni sieci. Kurwa, jak to jebie, ja pierdolę ty.
<laughs> No, słyszycie sąsiada, co mówi?
Tu, sama siara.
Śmierdzi jak? Śmierdzi, nie?
Siara. Jakby siarą zapałki, kurwa, to jest jedno.
<laughs> Puciaci maniano! A wiesz, jak mi gardło boli? Jeżeli ktoś widział Marcinatora Instagrama, to wie, o co chodzi. O sy. Taki jest, taki słaby, nie?
Sami ocencie w komentarzu. Tu jest biały, jeszcze mamy do przetestowania zielony i co?
Zielony, czerwony. Zielony, czerwony i żółty.
Czerwony i żółty, no. Dobra, to chyba czy jeszcze jeden tu odpalimy i dwie fali. Co myślicie?
Jak chcesz.
Tam wiatru nie masz, nie?
No ale wiesz, odpalimy tyle, żeby nie ten. A dobra, to przeniesiemy się do hali. Widzimy się za chwilę. Jesteśmy w środku dużej hali, teraz idzie kolor czerwony. Jak przewiew to rozwieje.
Ale drzwi nie zajebali.
Tego ci nie ukradnę. O.
Ło. Fajnie było.
No.
Ale pluje. To jest słabiutki, kurwa, ten czerwony.
No taki średniak.
Jeszcze się bałem.
Jest takie drzwi jak ja.
Kurwa, nic nie ukradnę. No teraz odpalaj ty.
No ile, tonę ważą na pewno.
No.
Ha!
Co to jest?
Laleczka.
Ale tory zajebali.
Już dawno.
Tak?
Idź tam.
Ja tu nigdy nie byłem.
Jak to tyle lat?
No, no nie. Znaczy, byłem tutaj, ale tu, tak. Wszystkie rozprowadzone. Bramy zostały,
Ten taki średniak, nie? Też. No co? Test to test. Sami ocencie w komentarzu, ale jak za 16 zł za sztukę to jedynie czarny bym wybrał chyba. Marcin się nie odzywa? Kto kameruje zamiast Marcina? Chris, nie? Pozdro pirotechnicznie. Dobra. No i dupa.
Odpalisz.
Trzeba uważać, że palca nie rozciąć. Co?
Może już inaczej to zrobić. Nie, nie, tak nie rób, bo już Jarek kiedyś tak palca przeciął.
No.
Dobra, cięcie chwila, cięcie.
A kluczem?
Spróbujemy podpalić palnikiem. Nie próbujcie nas naśladować. No faktycznie.
Bo ląd jest. A chcesz teraz nie. Nie.
Taki spokojny, lightowy odcinek.
Ale dymek fajny.
No. Marcin, a zrób ten stop nagranie. I zrób fotkę na szybko. Nie chcesz?
O, Marcin robi iPhone'akiem.
Ej, ale zielony mocny, nie?
No ładnie, jest intensywny. W ogóle nie, jeżeli chodzi o intensywność w sensie o kolorystykę, to jest
Spoko.
spoko, no. Ale 16 zł za sztukę to trochę dużo.
Na zielony się opłaca. Mocny.
No a jeśli jest kod rabatowy, to trochę taniej. Siara daje moc.
Ej, ten chyba najmocniejszy, nie?
I czarny.
No ten i czarny.
I aparat spalony.
Co to było? <laughs> Masz to nagrane?
Chyba jo.
<laughs> Ale beka, ty na końcu coś wypluło.
Dobrze, że nie na szkło, nie?
No, dobra, to jeżeli się odcinek podobał, to co?
Łapa w górę, sobie dzwoneczek. Link do tych dymów macie w komentarzu.
Także w komentarzu, nie? No, do następnego odcinka.
Ta, znaczy w opisie, no.
Oczywiście wchodźcie w opis, tam macie wszystkie linki do Instagrama, na Facebooka.
No.
No i zapraszam na zakupy.
I tyle.
No.
Pióro grzmota, dobra.
Na razie.
Dobra.
Fearless.